To, co ja mówię, to nie jest tajemnicą, ponieważ Ostry nawinął to nawet na płycie swojej Życie po śmierci bodajże. Graliśmy koncert w Bielsku, nagle ból, zła wiadomość, jakbym oberwał nożem tuż nad przeponą, nie? W 20 minucie chwycił się za płuco i nikt nie wiedział, co jest grane, nie? Ale później jak zszedł ze sceny i widziałem już, że po prostu coś z nim jest już naprawdę grubo nie tak, to pamiętam tylko tyle, że nagle się zjeżyłem i kazałem wszystkim wypieprzać, nie? Wiesz, o co chodzi, bo cały backstage był ściśnięty, zadymiony i tak dalej. No oczywiście Adam, jak czysto zajawkowy gracz, taki stuprocentowy, nie nawet w momencie, kiedy płuco mu wybuchło, no to on postanowił dalej, że dogra koncert, on nie, no właśnie nie powiedział, ej stary, coś mi się stało, słuchajcie, musimy przerwać koncert i tak dalej, tylko on tak kocha swoich fanów i w tamtym czasie, i teraz, i tak dalej, tak bardzo właśnie zależało mu na ludziach, że po prostu on to zrobił dla nich, nie?
No właśnie.
Żeby mieli po prostu, wiesz, kompletny koncert Adama, bo cały koncert, nie?
Czyli cały koncert się odbył, nie?
On po prostu pojechał cały koncert na jednym płucu, to było niesamowite.